Święta już za niecały miesiąc, a więc zaczął się czas wybierania prezentów, czy to dla siebie, czy też dla naszych najbliższych. Być może niektórzy z Was nie wiedzą, na co się zdecydować, a więc my, tak samo jak w zeszłym roku, chcielibyśmy Wam nieco w tym pomóc, robiąc nasz świąteczny poradnik prezentów technologicznych. Zapraszam do filmu. Propozycje w tym filmie będą zróżnicowane, tak aby każdy mógł znaleźć coś ciekawego dla siebie. To, co tutaj widzicie, to nie jest wszystko, o czym będę mówił w tym filmie, będzie tego trochę więcej. Większość z tych rzeczy ma już swoje recenzje na naszym kanale, także będą się Wam one wyświetlać gdzieś tutaj w prawym górnym rogu w karcie, ale tam pewnie wszystko się nie zmieści, także do wszystkich będziecie mieli linki w opisie pod filmem, w którym to znajdziecie też linki do Ceneo do każdego z tych produktów, abyście mogli na szybko podejrzeć, gdzie aktualnie można najtaniej kupić dany produkt, ponieważ ja w tym filmie będę podawał ceny mniej więcej uśrednione. Zacznijmy od smart urządzeń, które nosimy na nadgarstkach, czyli od zegarków oraz opasek. Najdroższy w naszym zestawieniu w tej kategorii jest Ticwatch Pro trzy G P S, czyli aktualnie jeden z najlepszych zegarków ze systemem Wear O S. Posiada on płatności zbliżeniowe, sklep Play, wbudowanego G P S a. Mamy tutaj też dwa ekrany, jego pełną recenzję znajdziecie u nas na kanale oczywiście. Kosztuje on aktualnie około tysiąc sto pięćdziesiąt złotych, a więc nie jest to najtańszy smartwatch. Jeżeli chcecie coś tańszego, to może zainteresujecie się tym, co aktualnie mam założone na nadgarstku, czyli Ticwatch E trzy, e, będący nieco tańszą alternatywą właśnie dla Pro trzy. Różnią się one tak naprawdę drobiazgami, e, które mogą być dla niektórych osób nawet niezauważalne. E, Natomiast kilka stówek zostaje w kieszeni, ponieważ E trzy kosztuje około osiemset pięćdziesiąt złotych, także są to propozycje warte rozważenia, jeżeli ktoś szuka ciekawego smartwatcha, który fajnie będzie się integrował ze smartfonem z Androidem. Jeżeli natomiast smartwatche nas nie interesują, czy też wykraczają poza nasz budżet, to możemy spojrzeć na inteligentne opaski, na przykład na Mi Banda sześć. Jest to tani sprzęt, bo kosztuje około sto sześćdziesiąt złotych aktualnie. Myślę, że większość osób już wie w ogóle, co to jest, ponieważ jest to bardzo popularna opaska. E, posiada podstawowe funkcje, takie jak odbieranie powiadomień z telefonu, śledzenie e, aktywności sportowych i myślę, że może być to uniwersalny prezent naprawdę dla każdego, czy to dla kobiety, czy dla mężczyzny, czy dla osoby starszej, czy też e, młodszej, nawet jeżeli nie uprawiają one żadnych sportów. E, dodatkowo dopłacając do dwustu trzydziestu złotych e, możemy kupić Mi Banda sześć w wersji z N F C, który posiada płatności zbliżeniowe.
Dalej coś dla osób często jeżdżących samochodem, czyli wideorejestratory. Wybrałem dla Was trzy i głównie patrzyłem na jakość obrazu, odstawiając gdzieś na bok funkcje dodatkowe tych wszystkich urządzeń. No i pierwszym, najdroższym wyborem jest XBlitz V trzy Magnetic cztery K. Według mnie oferuje on naprawdę świetną jakość obrazu, jeżeli chodzi oczywiście o wideorejestratory. Oprócz tego posiada Wi-Fi oraz G P S a, także mamy troszkę dodatkowych funkcji. Radzi on sobie dobrze nawet w trudnych warunkach oświetleniowych, jednak kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych. Jeżeli szukamy czegoś tańszego, to możemy spojrzeć na XBlitz Go dwa za trzysta sześćdziesiąt złotych. Również oferuje on bardzo dobrą jakość obrazu, nie ma już G P S i Wi-Fi. Ponadto nagrywa w rozdzielczości dwa przecinek siedem K. Jednak ta jakość jest naprawdę nadal bardzo dobra i jest to mm, oczywiście rozdzielczość lepsza niż Full H D. Jeżeli chcecie jeszcze troszkę zaoszczędzić, to możecie spojrzeć na Navitel R sześć, kosztuje on dwieście dziewięćdziesiąt złotych, nagrywa w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p, czyli to jest praktycznie to samo co dwa przecinek siedem K, różni się o dosłownie parę, e, pikseli i również oferuje dobrą jakość obrazu. Następną kategorią są dokanałowe słuchawki bezprzewodowe, takie jakie głównie, e, używamy z telefonem czy też, e, z laptopami. E, tutaj wybrałem dwa modele, Haylou W jeden oraz Ugreen HiTune T jeden. E, oba te modele kosztują aktualnie około stu trzydziestu złotych. Są do siebie bardzo zbliżone jakościowo, także, e, aby porównać je szczegółowo, to po prostu zapraszam Was na ich recenzję. Oba te modele mają swoje recenzje na naszym kanale. E, tak na szybko, Haylou W jeden wyróżniają się tym, że posiadają kodek A P T X Adaptive, e, który, mm, dynamicznie dostosowując bitrate dźwięku, e, pozwala na zmniejszenie opóźnień, e, tych, tego dźwięku w niektórych warunkach. Nie jest to raczej funkcja, która jakoś szczególnie będzie zauważalna dla przeciętnego, e, użytkownika. Ugreeny z kolei wyróżniają się wbudowanym equalizerem, dzięki któremu za pomocą naciśnięcia przycisku, e, możemy na szybko podbić, e, basy. Oczywiście basy można również podbić w Haylou W jeden, tyle że musimy to robić equalizerem wbudowanym w telefon. Dalej sprzęt, który wyręczy nas nieco w domowych obowiązkach, a dokładniej w sprzątaniu, e, i jednocześnie nie zrujnuje naszego portfela, czyli robot sprzątający Viomi S E, który aktualnie kosztuje około dziewięćset złotych. Oprócz odkurzania posiada on także funkcję mopowania. E, możemy go obsługiwać oczywiście aplikacją na telefon, jak wszystkie inne, e, odkurzacze Xiaomi. E, ponadto, e, posiada obsługę kilku map.
czyli w sumie pięter, także bez problemu, jeżeli mamy piętrowy dom, może on nam posprzątać także kilka różnych pięter. No i co najważniejsze, zaoszczędzi nasz czas, ponieważ dzięki niemu nie będziemy musieli tak często wyciągać dużego ręcznego odkurzacza i sprzątać samodzielnie. Kolejna kategoria jest dla osób nie lubiących przebywać w ciemności. Pierwszym urządzeniem w nim jest Xiaomi Mi Desk Lamp Pro, czyli inteligentna lampka biurkowa, e, która posiada wbudowane Wi-Fi, a więc może być sterowana za pomocą aplikacji na telefonie, a ponadto można ją zintegrować z innymi inteligentnymi urządzeniami od Xiaomi e, i na przykład używać ją z inteligentnymi przełącznikami, które też znajdziecie na naszym kanale, e, czy też może się nawet automatycznie zapalać na czujnik ruchu. Posiada ona też regulowaną temperaturę barwową, także możemy dostosować światło, czy wolimy ciepłe, zimne, czy też jak najbardziej naturalne. Kosztuje ono około dwieście pięćdziesiąt złotych. Jeżeli szukacie czegoś tańszego, to możecie spojrzeć na Mi L E D Desk Lamp jeden S za około sto pięćdziesiąt złotych. Akurat recenzji tego na naszym kanale nie znajdziecie. Natomiast jeżeli szukacie lampki nocnej, to możecie spojrzeć na Mi Bedside Lamp dwa za około sto sześćdziesiąt złotych. Tutaj recenzję tego sprzętu znajdziecie na naszym kanale, ale w wersji pierwszej. Dwójka natomiast różni się głównie designem i jest to też całkiem ciekawa lampka nocna, posiadająca nawet oświetlenie R G B. Przedostatnia grupa sprzętów dedykowana jest dla graczy. Jest to Genesis Krypton pięćset pięćdziesiąt oraz Genesis Xenon osiemset, czyli dwie myszki e, komputerowe do gamingu. Pierwsza z nich e, jest to opcja budżetowa za około sto złotych. E, posiada ciekawy design, jest lekka, no i przede wszystkim tania, a powinna spełnić e, wymagania większości niewymagających graczy. Druga opcja, Xenon osiemset, jest to już droższy sprzęt za dwieście złotych z wyższej półki. Posiada lepszy sensor, możliwość regulacji wagi, czy też dostosowania wyglądu poprzez wymienny przycisk D P I czy górną część obudowy. Recenzję obu tych myszek znajdziecie oczywiście na naszym kanale. No i ostatnia kategoria jest taka sama, jaka była w zeszłym roku w poradniku prezentowym, czyli coś do amatorskich zdjęć czy też filmów. Zacznijmy od tego, co stoi tutaj od początku obok mnie i cały czas świeci, czyli Quadralite L E D Ring Light. Wersja, którą widzicie u mnie, jest największą dwunastocalową i kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych. Są również mniejsze, tańsze jej wersje. Jest to ciekawa i niedroga lampa do smartfonów.
która może się przydać osobom nagrywającym TikToki na przykład, czy też coś na Instagrama, no po prostu wszelkim początkującym twórcom internetowym. Może się także przydać do amatorskiej fotografii, nawet portretowej. W jej recenzji znajdziecie moje zdjęcia, jakie przy jej pomocy zrobiłem. Mogą z niej skorzystać nawet osoby nie interesujące się specjalnie w tworzeniu zdjęć czy też filmów, ale po prostu chcące się doświetlić na przykład na jakichś konferencjach wideo, aby lepiej wyglądać. Dalej mamy mikrofon. Jest to Rode Video Micro, który kosztuje około dwieście złotych i aktualnie słyszycie mnie poprzez niego i słyszycie nas w sumie na tym kanale już chyba od około dwóch lat za każdym razem z tego mikrofonu. Posiada on naprawdę świetny stosunek jakości do ceny. Dodatkowo po dokupieniu odpowiedniego kabelka czy też przejściówki można podłączyć go bezpośrednio pod jacka telefonu i jak dobrze pewnie większość z Was wie, telefony mają już na tyle przyzwoitą jakość obrazu, że mogą się one nadać na początki naszej przygody z YouTube'em na przykład, na sam start. Jednak problemem zawsze jest jakość dźwięku, ponieważ ona po prostu z tych wbudowanych mikrofonów jest zawsze marna. Taki mikrofon zapewni naprawdę wystarczającą jakość dźwięku. Jednak w przypadku Video Micro może być taki problem, że nie będziecie mieli jak go przyczepić po prostu do smartfona bez żadnych dodatkowych uchwytów, ponieważ jest on przystosowany raczej do zaczepiania na statywie czy też stopce aparatu. Dlatego możecie też spojrzeć na Rode Video Mic Me. Jest to dosyć podobny sprzęt, jednak dedykowany bezpośrednio do smartfonów. Posiada on wersję na jacka, U S B C oraz Lightning do smartfonów. No i tamten mikrofon trzyma się już bezpośrednio w gnieździe przy samym smartfonie, także nie musimy się martwić o dodatkowe uchwyty. Jednak jego cena różni się w zależności od wersji, ponieważ za wersję z jackiem damy około stu osiemdziesięciu złotych, natomiast U S B C to wydatek już około trzystu siedemdziesięciu złotych. No i na mikrofonach będziemy kończyć nasz świąteczny poradnik prezentowy. Dajcie znać w komentarzach, czy znaleźliście tutaj coś ciekawego dla siebie. Piszcie też w ogóle, co chcielibyście dostać na święta, czy też co komuś kupujecie na święta. Ja zapraszam Was jeszcze na naszego Instagrama oraz Facebooka. Linki do nich znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. W ogóle w opisie pod filmem znajdziecie w tym filmie dużo linków, są też do wszystkich recenzji, do Ceneo, abyście mogli sprawdzić ceny tych produktów. Także zaglądajcie tam i sprawdzajcie to, co Was interesuje. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.